Jest gorąco na dworzu, tutaj jest jeszcze bardziej gorąco, bo jesteśmy w kuźni u Adeli i Igora. I słuchajcie, musimy to sobie uporządkować, bo my jesteśmy tutaj po raz pierwszy, ale historia tej kuźni zaczęła się wiele lat temu. Ja bym zaczął od Adeli, bo powiedziałaś, że wiele, wiele lat temu byłaś wkręcona w rekonstrukcję.
Tak, od dwa tysiące czwartego roku, więc to już mija szesnaście lat od zainteresowania rekonstrukcją historyczną. Także już dwa lata i będzie pełnoletność w tej dziedzinie. A na swoim pierwszym turnieju wyjazdowym w dwa tysiące piątym roku poznałam Igora. Mieliśmy wtedy po siedemnaście i dziewiętnaście lat, ale ponieważ ja jestem rodowitą stargardzianką, Igor pochodzi z Gostynia, z Wielkopolski, odległość trochę się dawała we znaki, także znajomość po jakimś czasie upadła. I to trwało ile? siedem lat? Po siedmiu latach chyba się spotkaliśmy na...
Ale zatrzymajmy się, przepraszam, że się wtrącę. Jak się po raz pierwszy tam spotkaliście na tej rekonstrukcji, to ty, że tak powiem, powiedz naszym widzom, co tam robiłaś dokładnie, żeby to sobie wyobrazili lepiej.
Byłam przebrana, wtedy wydawało mi się, że historyczną sukienkę, co było <laughs> dalekie od prawdy. <laughs> Ale to jest właśnie urok początków lat dwutysięcznych. Rekonstrukcja wtedy przypominała fantazy. W każdym razie byliśmy tam z bractwem, które wówczas działało w Stargardzie, bractwem joannickim. Także robiłam za siostrę zakonną w zakonie Joannitów. Pojechaliśmy do Krotoszyna. Każde bractwo żyło z pokazów robionych dla miasta, dla różnych urzędów. I jako jedna z atrakcji to oczywiście był ten taniec średniowieczny. Nie zawsze, nie wszystkie stroje, które mieliśmy, były takie typowo zakonne. Także jak chcieliśmy tańczyć, zakładaliśmy te, które miały być takie ładniejsze, bardziej cywilne.
Mhm, rozumiem. I teraz próbuję sobie wyobrazić, że tak powiem, jak wygląda wtedy Igor, kiedy go po raz pierwszy zobaczyłeś.
Chudszy.
Tak. <laughs> Był chudszy, miał mniejszą brodę, dużo mniejszą.
Ale strój, bo, bo te, teraz próbujemy dojść do Igora właśnie.
Miał zwykłą, prostą koszulę białą i nogawice, czyli rodzaj późno średniowiecznych, przylegających spodni.
No to teraz Igor, ty powiedz, jak to z twojej strony wyglądało. Zobaczyłeś piękną zakonnicę czy, czy tancerkę po prostu?
Nie, no nadal akurat była w takim typowym średniowiecznym stroju damskim, czyli taka po prostu suknia bardzo piękna, za co suknie są cudowne.
A, no to zaiskrzyło, musiało zaiskrzyć.
<laughs> Widać, że nie pamiętasz.
Długie, długie włosy i ten, i suknia, zawsze na propsie, ale nie pamiętam koloru, tak. Chyba, niebie, chyba niebieska, strzelam.
E, kwestia jest taka, że no faktycznie e, nie pamiętam, jak zaczęła się rozmowa.
Ale ty byłeś tam w charakterze, przepraszam, bo to próbuję sobie też wyobrazić.
Ja byłem przy okazji organizacji tego wszystkiego, z racji tego, że ja należałem do bractwa, które wystawiało tą imprezę i zostałem zaproszony jako jeden z oddziałów, ponieważ my byliśmy takim rozłamem, znaczy mieliśmy takie wielkie bractwo, które było w Krotoszynie, Kaliszu, w Gostyniu, po prostu skupiało tych ludzi. Była impreza, którą organizował Krotoszyn, więc jako część oddziału przyjechaliśmy im pomagać. No i podczas tego turnieju, podczas tych...
Nie zapominaj, że walczyłeś.
Tak, niestety walczyłem. Moje pierwsze początki walk.
W sumie pamiętam, że siedziałeś u medyka miejscowego i miał uszytą brew <laughs> na miejscu.
Wow!
A i akurat co najgorsze?
To była rana, że tak powiem, z karczmy czy z pola walki?
Gorzej, to była z głupiego pokazu, w którym zamiast walczyć, pokazywaliśmy ludziom, jak ciężko jest przełamać linię tarczowników i pasek, który powinien trzymać się mojej ręki, pękł <laughs> i tarcza zamiast utrzymać się ładnie, to po prostu uderzyła mnie w oko.
Czyli jeżeli ja dobrze was zrozumiałem, bo, bo, bo do tego zmierzam. W momencie, kiedy się po raz pierwszy spotkaliście, to była przede wszystkim rekonstrukcja, dwa różne bractwa i z kuźnią jeszcze nic nie mieliście wspólnego wtedy.
Nie, nie, wtedy jeszcze w ogóle nawet nie było obok.
Nie, znaczy to jest tak, że ty uczyłeś się wtedy kowalstwa
Mhm.
Nie, to, to po, po tej imprezie dopiero pojechałem do, pierwszy raz do kowala, że, bo znalazłem w ogóle kowala, który chciałby mnie przyjąć chociażby na chwilę na jakiegoś tam, nawet nie czeladnika, tylko takiego, masz tutaj, po, połub sobie koks.
chyba, ale... O proszę.
Także dosłownie tego samego lata, ale faktycznie po tej imprezie ja w końcu zrealizowałem swoje marzenie, znalazłem kogoś, kto chciałby mnie uczyć. Jeździłem do tego człowieka dwadzieścia kilometrów dziennie, w sumie, w sumie czterdzieści, bo tutaj nazad.
Konno.
Nie, rowerem.
Rowerem.
Po górkach. <laughs> Dlatego byłem chudy.
Tak, widziałam tą trasę dosłownie, tak, <laughs> jest zawijas.
No, tragedia. I ten człowiek faktycznie e, zaczął powolutku gdzieś tam mi coś pokazywać. E, kilka rzeczy swoich, kilka rzeczy ja zacząłem robić. Przede wszystkim dostałem kowadło i trzeba było robić. I w ten sposób zaczęło się moje amatorskie życie kowalskie, gdzie to było zrobienie trzech, czterech nożyków w ciągu roku dla siebie, dla bractwa, zrobienie sobie jakiejś tam, powiedzmy, pseudozbroi, bo tych elementów to też nie nazwałbym jeszcze wtedy zbroją, no to było tak tragiczne wtedy jeszcze w wykonaniu, że miało chronić, jakoś wyglądać i powiedzmy w większości to były kolczugi niż te, te płyty pancerne, tak jak teraz. A, a potem z racji, że człowiek ten wyprowadził się, a wszyscy inni kowale, którzy byli dookoła, nie przejawiali ewentualnie ochoty, czy też nie, nie wiem, czy nie chcieli po prostu podjąć się tematu. I sprowadziło się to do tego, że zacząłem kuć sobie na grillu, yy, używając jako kowadła szyny.
Jakie, na jakim grillu, przepraszam?
Ukradłem grilla starego ze złomu ponieważ tak jakoś wyszło. I przerobiliśmy go ze znajomym, dołożyliśmy kilka blaszek, żeby był grubszy, bo nam przepalał się. Dołożyliśmy jeszcze na takim starym węglu gdzieś tam od, gdzieś z piwnicy od nas wziętym, taki najgorszy rodzaju węgiel, jaki tylko może być. Dostaliśmy od wujostwa szynę, bo to akurat ja z kuzynem zaczęliśmy coś kombinować. I na tej szynie kwadratowymi młotkami próbowałem kuć. Także <laughs> były...
Czyli początki... Słuchajcie, to, ale to chcę powiedzieć, bo tak to widzę, popraw mnie, że się mylę. Początki mega pod górkę dosłownie i w przenośni, prawda? Bo, bo nie miałeś czegoś takiego, że mogłeś sobie wybierać, czy do tego, czy do tamtego pójdę, czy był problem z kimś, kto mógłby ci te mm, najbardziej istotne elementy wiedzy kowalskiej przekazać, nie? E, no musiała się mega o to starać i później jeszcze właśnie w takich bardzo amatorskich warunkach, że tak powiem, pierwsze sprzęty sobie organizować, nie?
No to było dość ciężkie, zwłaszcza że nie przejawiałem talentu na początku. To, to wyglądało bardzo początkowo topornie. Potem tak się udało, że rozwijając bractwo, natrafiłem na człowieka, który do nas dołączył i jego ojciec się bardzo tym zafascynował i postanowił stworzyć skansen historyczny w Gostyniu. I faktycznie budowaliśmy ten skansen na przestrzeni kilku lat. Tam powstała kuźnia, taka pseudohistoryczna, gdzie faktycznie już było kowadło, był palenisko z miechem, można faktycznie było zacząć kuć. I wtedy zacząłem kuć no, trochę częściej niż raz na rok, ale nadal to było bardzo mocno amatorsko. I tak było jeszcze przez wiele lat, bo no też nie zawsze po prostu mieliśmy na materiały. Człowiek w technikum to tam ledwo co uzbierał na ten koks, gdzieś tam kupić worek, bo to wtedy dwieście złotych worek koksu, no to
Mhm. Właściwie tak na poważnie kowalstwem Igor zajął się siedem lat temu.
przez nią.
Tak. Historia jest taka, że ja akurat kończyłam studia na licencja- licencjackie z dziedziny archeologii w Szczecinie i chciałam przenieść jako studia miejsce na magisterkę, wybrałam Toruń ze względu na tradycję tamtego uniwersytetu.
Mm.
Więc przez rok, rok związku na odległość dawał nam się mocno w kości, także podjęliśmy decyzję, że Igor sprowadzi się do mnie. Zostawił pracę w Gostyniu, ponieważ myśleliśmy, że mamy już dla niego nagraną pracę w Toruniu, co się okazało błędem. I to wszystko miało miejsce na trzy cztery dni przed Wolinem?
Tak.
Tak, cztery dni przed Wolinem w dwa tysiące...
Wolin, ja przepraszam, bo nie wszyscy mogą być zorientowani tak super jak wy.
Tak.
Ja jestem średnio zorientowany, ale tu się błysnę. Mówimy oczywiście o słynnej imprezie, która co roku tak w Wolinie.
Tak, o Festiwalu Słowian i Wikingów na wyspie Wolin.
Tak jest. Kontynuuj.
To był chyba dwa tysiące trzynasty rok. E, przy okazji przyjechał do nas znajomy z Malty, który zatrzymał się najpierw w, w Trójmieście, ale Igor namówił go.
Ja już sobie wyobrażam, że z zakonu maltańskiego był.
Nie, nie był z zakonu.
Nie był.
Od, akurat on odtwarza wczesne średniowiecze, właśnie chyba węgierskie, bo...
Byłem blisko. <laughs> Żartuję, słuchajcie, nie, ale ja przepraszam, bo ja tak tutaj palę głupa troszeczkę, ale tak jak sami, słuchajcie, na początkach tej historii już słyszycie, to się wszystko fajnie zazębia, zaraz się pojawią smoki, wróżki.
<laughs> Tak, zdecydowanie.
Mówmy, mów dalej.
<laughs> Tak.
<laughs>
Także właśnie ten kolega Maltańczyk, żeby nie spędzać kilku dni przed festiwalem sam, samotnie w Trójmieście, przyjechał do Gostynia. I skoro wiedzieliśmy już, że ta praca Igora w Toruniu nie wyjdzie, nie wypali, e, okazało się, że Igor mówił, że no, ma parę ostrzy do wykończenia w piwnicy. Gdzie w piwnicy ta jego szlifiernia to była przestrzeń taka jak tutaj, gdzie mniej więcej siedzimy. Niski sufit.
Jeszcze ten grill połowę miejsca zajmował, nie? Czy już tego grilla nie było?
Tam tylko, tam, tam szlifowałem, tam nie
Tam tylko szlifowałeś.
Tak, tam tylko
wolno mi.
Grill by się tam nie zmieścił w ogóle.
szlifował. Tak.
No.
<laughs> Grill by się tam nie zmieścił.
Poza tym by się zaczadził pewnie, <laughs> tak, nie?
Już i tak był blisko pylicy ze względu na to, w jakich warunkach pracował. Ale właśnie tuż przed tym Wolinem postanowił postawić wszystko na jedną kartę, do czego go zachęcaliśmy z naszym przyjacielem.
Nie, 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 nie. Ja nie, ja nie postanowiłem nic. Ja zostałem postawiony przed faktem dokonanym, że nie mam pracy, nie mam co ze sobą zrobić. Ostatnie resztę kasy wydam na ten wyjazd, a coś trzeba z życiem począć i to właśnie Derek, nasz y, przyjaciel, i Adela namówili mnie, żebym zrobił te ostrza.
Mhm.
Robić ostrza dla siebie, dla znajomego, dla kogokolwiek, to jest całkiem inaczej niż sprzedać ostrze. To jest takie, przynajmniej dla mnie było tak przerażające e, wrażenie na początku, że przecież te moje rzeczy są tak nieładne, nieciekawe, niefajne, że nikt tego nie będzie chciał kupić. I to było dla mnie przerażające i gdyby nie to, że oni mnie pchnęli, to nie byłoby nas tutaj. Pojechaliśmy na Wolin jako imprezę, gdzie gdzieś tam bokiem, bokiem na tej kawałku trawy wystawiłem te, nie wiem, cztery czy pięć noży.
Tak, bo wybraliśmy się ze zaznajomioną grupą ze Szczecina i oni zgodzili się, żebyśmy wystawili się na ich stanowisku. Mieli stół, na którym swoje rzeczy też wystawiali, stwierdzili spoko, możecie wyłożyć swoje towary. I tutaj najlepiej ty opowiesz, jakie były twoje wrażenia z pierwszej sprzedaży.
No, zajęło mi to, nie wiem, pół dnia i nie miałem noży. I to tak troszeczkę dało takiego właśnie pędu, że skoro byli osoby, były osoby, które chcą i tam na miejscu znalazły się osoby, które w ogóle spytały się, czy zrobiłbym nalej dla nich już pod ich zamówienie, pod ich jakimś tam nadzorem, tak jak oni sobie to wyobrażają, to przyjęliśmy tam chyba ze dwa albo trzy zlecenia i gdy przeprowadziłem się do Torunia, ciężko, bo ciężko, ale znaleźliśmy dla siebie miejsce.
Tak.
I zacząłem sobie tam powolutku dziubać i faktycznie zacząłem tam z tego jakieś tam, powiedzmy, mieć już zamówienia sensowne.
Czyli od Wolina, jeżeli dobrze zrozumiałem, poczułeś, że jesteś zawodowym kowalem.
Nie, nie, nie.
Jeszcze nie.
Na, nauczyłem się, że może moje noże są coś warte.
Aha. Okej, ale generalnie możemy tak przyjąć, że to był taki dosyć ważny moment dla ciebie.
Tak, taki kamień milowy.
Tak, dokładnie, taki pyk.
Tak, tak. Bez, bez tego pchnięcia na pewno nas to by nie.
No to teraz pytanie za sto punktów do Adeli. Jak ty się wkręciłaś w ten temat?
Ja się wkręciłam w temat e, chyba dwa lata później. No to już było, Igor zdążył trochę rozkręcić swoją markę, wtedy jeszcze znaną jako Kuźnia Igora. E, logiem była wtedy niedźwiedzia łapa, którą się sygnował Igor.
Zdążyliśmy wrócić, wyjechać z Torunia i przeprowadzić się do Stargardu, bo myślałam wtedy jeszcze, że znajdę pracę w archeologii. Ale w międzyczasie, jak szukałam dla siebie miejsca, przyszłam pomagać mu w warsztacie, żeby nie pasożytować na mężu, <laughs> mówiąc wprost. Na początku było to bardzo upierdliwe polerowanie ostrzy, na zasadzie papier ścierny i dla mnie.
Ale upierdliwe dla niego czy dla ciebie?
Ja nie narzekam.
On mógł wtedy działać, a ja brałam, brałam każde ostrze, papier ścierny.
Najgorsza rzecz na świecie dla, dla każdego makera. Satynka.
Tak. Po jakimś tygodniu, kiedy widział, że no przychodzę, bo przychodzę, ale zapał opada, zaproponował mi, czy nie chciałabym czegoś wykuć. I faktycznie spróbowałam swoich sił, stwierdziłam, że tak, jest to naprawdę fajne, podoba mi się i zostałam.
Ale to stwierdziłaś, że ci się to podoba, że to jest fajne w momencie, kiedy właśnie zaczęłaś kuć, czy w tym momencie, tak?
Tak. Kiedy zaczęłam już tworzyć, kiedy to nie była tylko obróbka e, rzeczy, którą wytworzył ktoś, ale to było moje dzieło, więc widziałam, jak, on, jak było formowane od e, sztabki, którą wkładałam do paleniska, nagrzewałam, później formowałam młotkami.
Mhm.
Na początku, żeby nie niszczyć dobrej stali, w sumie kupowaliśmy chyba na złomie jakieś stare elementy, które mogłam, na których mogłam ćwiczyć.
Albo moje odpady.
Albo odpady po tym, jak Igor się bawił. Więc takie były moje początki i gdyby nie Igor, nie, nigdy bym się nie zajęła rzemieślnictwem.
Kiedy to się zaczęło, że tak, że tak powiem, ty, Igor, stwierdziłeś, że to już nie jest uczeń, tylko to jest samodzielna...
Dość szybko. Znaczy, ja bym uznał, że moment, w którym Adela przestała być takim uczniem moim, jest moment nadania puncy, czyli tego stempla, którym podpisuje się własny każdy ten, każdy kowal. I to było, nie wiem, półtorej roku, jak zaczęłaś? Ja ci dałem ten stempel?
Nie, puncę dostałam jakieś pół roku później, bo po Pyrkonie pierwszym, mhm. dlatego że wystawiliśmy się razem ze zna- z naszym znajomym na Pyrkonie z naszymi ostrzami. Ale myślę, że ten proces faktycznie, gdzie Igor przestał mnie postrzegać jako ucznia, zaczął jako partnera, trwał dłużej.
Zamiana, zmiana tego ucznia na y, może nawet nie partnera, bo to jest całkowicie inny rzemieślnik. To równie dobrze, gdybyśmy mieli dwa osobne warsztaty i ona miałaby sprzęt i ja, ja taki sam sprzęt, robilibyśmy całkiem inne prace. Mamy inne style, mamy inne pomysły na to, inne e, wykonanie. Idziemy w dwie różne strony, jeżeli chodzi o e, rozwijanie siebie. A w ogóle nawet ustaliliśmy, że nie dublować swoich własnych umiejętności, bo skoro na przykład Adelka zajmuje się repuserstwem, po co ja mam to robić?
Repuserstwo, przepraszam, taki trudny wyraz, ja się dzisiaj go nauczyłem. Repuserstwo, dobrze wymawiam?
Tak.
Tak.
A teraz taka tylko mała dygresja, jak już padło słowo, to, to definicja, Adela, repuserstwo.
Repusowanie to jest tak naprawdę robienie obrazków w blaszce miedzi, na przykład mosiądzu czy innego metalu. Na tej zasadzie, że najpierw robi się rewers i potem po zdjęciu, z, tutaj mamy masę repuserską, na której się, którą się posiłkuję, powstaje wypukły obraz. Także Sztuka robienia y, obrazków trzy D w metalu.
Ja na przykład bardziej się skupiłem na tym, żeby robić jakieś faktury, żeby robić damasty i w którymś momencie w ogóle,
Damasty. Kolejne trudne słowo, stal damasceńska, damasty. To są pojęcia zbieżne ze sobą, czy kompletnie rozbieżne?
jakbyśmy mieli się nad tym rozwodzić, tak naprawdę dziwer. Bo ogólnie rzecz biorąc, podejdźmy do tego tak.
Jak, jak, jak?
Mówi się damasty, bo wszyscy wiedzą, co to damast. Mało kto to wie, co to dziwer. Problem jest taki, że stal damasceńska to jest tak zwana stal, która pochodziła z Damaszku, z pewnego okresu bardzo wąskiego. I ona w ogóle z tym, co my teraz prezentujemy, nie ma w ogóle nic wspólnego, bo tamta stal była odlewana, najbliżej byłoby powiedzieć, że to była stal bułatowa. I ona pochodząc z, Dama z, da z Damaszku...
Przepraszam, ja się śmieję, bo pojawią się drugie słowa. Zrobimy oddzielny odcinek ze słowniczkiem chyba. <laughs> Więc Igorze, tak musimy teraz.
Dobra, najprościej, najprościej. Ja skuwam, składam ze sobą ileś warstw stali i je na przykład skręcam albo coś podobnego. Tamta stal była odlewana. I kwestia jest tego typu, że te stale różnią się diametralnie jakością, wizerunkiem i tym podobnym. Ale e, chodzi o to, że ja skupiłem się na tym właśnie, żeby produkować te stale, które mają właśnie takie ładne wzorki. To jest ta stal e, damaszczeńska, a poprawnie dziwerowa, bo tak nazywa się technika, którą się ją robi, czyli dziwerowanie stali. Mhm. Czyli tak naprawdę jakbym chciał być profesjonalistą, powinienem tutaj po powiedzieć stal dziwerowa, a nie stal damasceńska. Więc ja zacząłem się e, bawić właśnie w jakieś dziwery, bo tak naprawdę dla mnie dziwer to była nowość totalna. I ja się tego nauczyłem cztery lata temu?
I teraz byśmy doszli do takiego fajnego punktu, jakby kolejny poziom w rozwoju waszej kuźni i osobistym oczywiście też jako, jako, jako kowali, tak mogę mówić?
Tak, myślę, że tak.
Tak? Sorry, bo zaraz dostanę jakimś młotem w twarz i no, nie tak się mówi, nie? Okej. Ale po... <clears throat> Igor jeszcze fajną taką rzecz powiedział, właśnie nawiązując do tego, co mówiłeś wcześniej, że zaczęliście, że tak powiem, nie dublować swoich umiejętności, tylko iść, w, że tak powiem, w różnych kierunkach, nie? I teraz, gdybyście na podstawie tego, co dzisiaj macie tutaj w kuźni, mogli podać jakiś taki przykład, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, że ty coś robisz, a Adela coś wnosi, Adela coś robi, ty coś do tego wnosisz. Jak to wygląda na jakimś jednym konkretnym przykładzie, gdybyście to opisali?
Na przykład zajmowanie się nożem od początku do końca. Czy to ja zrobię, czy Adelka nóż, to na przykład ja nie zajmuję się w ogóle ozdobianiem naszych pochewek. Wszystkie zdobienia na pochewkach, wszystkie puncowane pochewki robi tylko i wyłącznie Adela. Ja na przykład wycinam ich kształt zazwyczaj, ale ozdobianie ich jest też tylko domeną Adeli.
Jak zbierzecie sobie to wszystko do kupy, to okazuje się, że przez wiele lat ta dwójka musiała właśnie kupę czasu, energii, własnych pieniędzy poświęcić. Nic im się za to nie zwracało wtedy, prawda? Żeby czegokolwiek się y, nauczyć, nie? I w momencie, kiedy, o tym też wcześniej rozmawialiśmy poza kadrem, nie? W momencie, kiedy właśnie jakąś, na jakąś pracę poświęcasz tyle lat, To i robicie już produkty, które są dopracowane, to tak naprawdę nie płacimy tylko za stal, nie płacimy za ten czas roboczo-godzinny, który ty poświęciłeś na samo zrobienie danego przedmiotu, ale to też są długie lata, zanim doszedłeś do tego momentu razem z Adelą, prawda, żebyście właśnie mogli już po prostu takie rzeczy robić seryjnie. I teraz gdybyście właśnie w dwóch słowach y, mogli powiedzieć, bo mamy mnóstwo fantastycznych przedmiotów w waszej kuźni, na dzień dzisiejszy, gdyby ktoś coś chciał u was zamówić, to
Broń.
broń.
Tak,
<laughs>
Broń i noże kuchenne.
dziewięćdziesiąt procent naszej produkcji to broń. Dobra, możemy do tego tak podejść? Nie, wszystkiego rodzaju yy, noże, bronie białe, specjalizujemy się w tym. E, robimy kilka elementów zbroi, ale to też jest raczej na razie w powijakach, robimy to dla siebie. Przede wszystkim, jeżeli już, to pod cosplayowo, e, ale specjalizujemy się noże, bronie, jakieś miecze, rzeczy, które ktoś chciałby faktycznie sobie wykonać.
Tak.
Powolutku zaczęliśmy wchodzić w larpy i wytwarzać takie właśnie jakieś elementy larpowe.
Tak, niedawno mieliśmy przyjemność, właściwie to Igor miał przyjemność zrobić sztylet krasnoludzki, który już poleciał do swojego szczęśliwego właściciela, także niestety nie jesteśmy w stanie go zaprezentować w tym momencie, ale to było na pewno duże wyzwanie i przy okazji duża satysfakcja w momencie, kiedy zbieraliśmy opinie osób, które go zobaczyły.
Mhm.
Zwłaszcza, że praca była o tyle fajna, że dostaliśmy bardzo dużą swobodę. Na zasadzie zrób, wymyśl.
I tak patrzymy, słuchajcie, co mamy na tej naszej skrzyni i no rzut oka wystarczy, słuchajcie, mamy tak, miecz, broń długa, biała, dobrze mówię? Można tak to określić. E, mamy coś związanego z metaloplastyką, czyli róża, plus, przepraszam, to jeszcze tylko jakąś nazewnictwo musicie mi do tego dorzucić.
To jest taka bransoleta, karwasz, właśnie repusowana.
Bransoleta. Okej. I teraz do tego jeszcze dochodzą noże.
Tak, <laughs> duża ilość noży.
Więc powiedzcie teraz, Od, od, od czego tutaj zaczniemy, jak to robicie?
Może skoro rozmawialiśmy też o kowalstwie, zaczniemy od tych róż, ponieważ metaloplastyka jest jednak tą dziedziną, która zwykle się kojarzy z kowalstwem. To jest, te róże akurat nie powstały z jednego elementu, chociaż są też techniki, gdzie wykuwa się po prostu z jednego kawałka stali. Każdy element był podgrzewany, żeby go wygiąć, zagiąć odpowiednio, nadać właściwy kształt. I tak po kolei z każdą warstwą.
No a teraz tak, nie ma, nie ma róży bez ognia, a w ogniu są wykuwane też miecze. Jak to u was wygląda z mieczami?
No, przede wszystkim trzeba kawałek odpowiedniej stali jakościowej, bo zazwyczaj jednak robimy miecze do walki. Teraz od niedawna dopiero zaczęły się takie ym, zamówienia, że mamy chyba czwarty czy piąty nóż na, miecz na ostro, co też było fajne, bo zawsze wszyscy chcieli jednak do walki, nigdy nie miałem okazji zrobić
Tak.
Czyli stępione, mówiąc tak
na ostro.
Tak.
Tak, ten, ten jest do, ten jest ten.
kolokwialnie.
On ma około powiedzmy dwa i pół do trzech milimetra grubości krawędzi tnącej.
Na krawędzi.
I ona jest wtedy bezpieczna.
Poniżej często na przykład nie pozwalają w ogóle wpuścić do turniejów, to już wszystko zależy od tego, jakie są obostrzenia, ale wykorzystując faktycznie stal jakościową, na samym początku, gdzieś tam dawno temu to były stale H F, H F pięćdziesiąt, w tym momencie troszeczkę innych stali używamy. Faktycznie te miecze chcemy robić jakieś ciekawsze, czy to miecze z gier. Także to, to jest właśnie ten kierunek, w którym byśmy chcieli iść, jeżeli chodzi o, o takie bronie długie, bronie białe.
Czy twoim zdaniem kowalstwo, jeżeli ktoś ogląda teraz ten film i, i wkręcił się troszeczkę w temat i pomyśli sobie, kurczę, chciałbym tak jak Igora Adela też kuźnię swoją założyć, nawet amatorsko dla siebie coś porobić, nie? Czy jesteś, uważasz, że osoba taka właśnie mocno, wiecie, zmotywowana, tak jak ty, jest w stanie sama, że tak powiem, się wkręcić w temat?
Tak, ogólnie rzecz biorąc, nie mam kogoś, kogo nazwałbym mistrzem. Nie udało mi się takiej osoby znaleźć. Wiele osób podzieliło się ze mną wiedzą, wiele tej wiedzy znalazłem, ale dziewięćdziesiąt procent mojej pracy to jest jednak psucie. Popsułem kosmiczną ilość stali, popsułem ilość narzędzi, popaliłem szlifierki, popaliłem jakieś elementy, popsułem noże, które już miały być gotowe. Robiłem na początku straszny badziew, jak próbowałem się nauczyć i dopiero na tych wszystkich błędach mogłem po tych wielu latach powiedzieć, że coś zaczynam umieć i jak przyszła Adela i chciała mi coś przekazać, to pierwsze co jej mówiłem, to jest źle, bo tak zepsułem, tak zepsułem, tak zepsułem, tak zepsułem.
Tak było.
I dlatego prawdopodobnie tak jest dobrze. I tylko mówię to prawdopodobnie, bo nie jestem tego też pewien. Teraz weryfikuję to tak naprawdę życie i to, że faktycznie mamy jakąś, e, jakiś odzew od klientów, że te rzeczy nie psują się. Duża część rzeczy to jest to, czy się chce. I nikt mi nie może powiedzieć, że się nie da. Mi powiedziano, że się nie nadaje ani do walk, ani do kowalstwa. A dzisiaj no, mogę się pochwalić kilkoma medalami w e, walkach. Chyba mam jakiś tam szacunek, jeżeli chodzi o, o to środowisko. I do dnia dzisiejszego daję radę się utrzymać z robienia broni, knife makingu czy jakichś innych elementów, czyli nie mogę być aż tak zły.
My jako Vademecum Przetrwania, cała ekipa oczywiście trzymamy kciuki za, za waszą pracę i możemy co, powiedzieć prosto do kamery, że jeżeli ktoś po prostu chciałby się fachu
Tak.
Jak najbardziej.
tak, nauczyć i właśnie sobie zrobić taki jakiś kurs dopasowany do, do, do swoich oczekiwań, to może się z wami kontaktować, tak?
Nie ma takiej osoby, która nie jest w stanie w ciągu weekendu wykuć nóż. Problemem jest go nie zepsuć.
Powiedz to jeszcze raz. Wow, to brzmi jak taki cha... Ja się podjarałem, kurde. Teraz już w pożyczka w Providencie albo Stefczyka i, i powiedz to Igor jeszcze raz. Powiedz to Igor, głośno.
Nie ma takiej osoby, która nie przyjedzie i w ciągu na przykład weekendu, czyli od piątku do niedzieli nie wykuje nóża sobie. Od początku do końca. Mówię o zrobieniu rękojeści i tym podobne. Jeżeli masz kogoś, kto nad tobą stanie i powie nie, bo popsujesz, nie, bo popsujesz, zrobisz ten nóż. Jestem tego przekonany, jeszcze nie było u mnie takiego, który popsuł.
A chciałem zapytać o jeszcze o wasze logo i o tym, jak macie te własne znaki na, na produktach, że tak powiem, które są Adeli i Igora. To jak to u was wygląda?
Tak. Zaczęło się od znaku Igora, dlatego że jak już zaczął być rozpoznawany na początku jako ten rzemieślnik w gronie rekonstrukcyjnym, Pojawiła się taka kwestia, że warto byłoby jakoś oznaczać swoje produkty, żeby nie były to czyste ostrza, które każdy może sobie przypisać. Zresztą im bardziej znany rzemieślnik, tym bardziej ludzie chcą się szczycić tą, że, tym, że mają od niego i mieć jakieś potwierdzenie. A ponieważ ja nazywam Igora niedźwiedziem, a jaki Igor jest, każdy widzi. Stąd wpadliśmy na pomysł, że jego puncą powinna być niedźwiedzia łapa. I na początku właśnie za czasów jeszcze kuźni Igora logiem była też właśnie ta Igorowa punca. Po jakimś czasie, kiedy ja się dołączyłam do naszej, do tej drużyny, Igor, ponieważ nazywa mnie kotem, dostałam kocią łapkę.
Mm.
I w momencie, kiedy już faktycznie ta współpraca nam dobrze wychodziła, postanowiliśmy zmienić nazwę z kuźni Igora na kuźnię Kalcifer z logiem kota siedzącym na niedźwiedziu. Historia nazwy Kalcifer jest związana z jedną, z kolejną z naszych pasji, czyli mangami anime, ponieważ w anime Ruchomy Zamek Hauru był demon ognia o imieniu Kalcifer, który napędzał cały zamek. Więc uznaliśmy, że nie może być lepszego patronatu dla kuźni niż demon ognia.
A. Dobra, to co? Kujemy żelazo, póki gorące, jak to się mówi?
Jak najbardziej.
Jak najbardziej.
To idziemy kuć.